Do pędraka. To widzę kanikuła.
Ja kurwa się cały czas...
Cicho, bądź, bo tu kurwa dzwonię teraz, chuja. Burdel Koszalin się kłania z tej strony.
Nie, bomba.
No to zależy skąd wiesz. Jak kolesiuwa to bomba.
Czemu na głośnik nie dałeś? Numer zajęty. Dawaj jakiś. sześćset.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
W Pani mieszkanie jest bomba.
Słucham?
W Pani mieszkanie jest bomba. I nie, nie mówi pani, słucham, tylko kurwa dwadzieścia tysięcy w koszu i chuj. Dzień dobry.
No,
Z tej strony Burdel Koszalin się kłania. Zamawiał pan murzynkę?
Słucham?
Burdel Koszalin z tej strony.
To dobrze.
Zamawiał pan jakąś dziwkę? Ty skurwysynie, ty! Gadaj coś, kurwa, taki, gadaj coś. Mów Burdel Koszalin, coś takiego, nie wiem, przedstaw się, kurwa.
Tak, no.
Dzień dobry, tu Burdel Koszalin się kłania.
Kto?
Burdel Koszalin, zamawia pan jakąś dziwkę?
Ty gadasz.
Ty, ciśnij jakiś kit. Taki porządny.
Dzień dobry, proszę pana.
Dzień dobry.
Czy pan zamawiał jakąś czarnulkę do towarzystwa?
Nie.
To ale, bo mam pana adres i Jowita mówi, że ją strasznie swędzi cipa i chce, żeby jej ktoś przeorał rówka drylem, a pana lubi, mówi.
No dobrze, dobrze.
To przywieź ją, kurwa?
Nie, nie trzeba.
No co pan, jaj nie ma, czy jaki chuj?
No nie mam, nie mam.
No ty, no taka dupa, że człowieku wzrokiem ją ruchasz, nie?
No, dobra.
To pan nie będzie se musiał sam walić, ktoś zwalić. Chłopie, jaka przyjemność, to przywozić?
Nie, nie trzeba, nie trzeba.
No to przywiozę panu taką swojską, kurwa, prosto od krowy, wydojona na cno.
No dobra, dobra.
A chce pan, bo... A jak panu nie staje, to możemy rzema, kurwa, dać.
Dobra, dobra, nie ma sprawy.
Chce pan podwiąże, to upierdoli razem z torbą.
Mhm.
A pan ma jaja?
Nie mam.
O kurwa, to mamy problem. <laughs> To panu przyszyję. A mam takie bycie tylko.
Dobra.
Prawda, ale pan nie będzie mógł chodzić w nich, bo to strasznie duże są.
No to, to, to jest, to takich to nie chcę.
A no to, to mam od koguta, ale to kurwa znowu małe są.
To, no to też niedobrze.
No to jakie pan chce, no? Kunia, no nie wiem, no.
Standardowe takie.
Takie mini, mini, czy takie mini maxi?
No, no, dokładnie takie, no.
Że szybko, bo kurwa palcowa staje.
Takie mogą być.
A pan teraz ma pizdę?
Mam, wiele.
A robi pan se palcówkę?
No, no jasne, no.
A dobrze szczela.
Dobra, na razie.
Ty chuju.